Tablicę opowiada nam o dziuplakach, czyli ptakach, które po prostu jako miejsce gniazdowania wybierają sobie dziuple. Takich strategii jest cały szereg wśród różnych ptaków. Mamy ptaki, które kopią nory, mamy ptaki, które budują gniazda, mamy ptaki, które robią różne podpuchy, żeby uniknąć drapieżników. Mamy też ptaki, które podrzucają swoje młode innym ptakom, tak jak robią to chociażby kukułki. Natomiast z dziuplaków, które możemy tutaj zobaczyć w okolicy, mamy przede wszystkim dzięcioły, czyli gatunki, które takie dziuple tworzą. Królem wśród dzięciołów jest dzięcioł czarny, jest potężny, jest naprawdę bardzo duży. Na drugim miejscu na tej tablicy mam dzięcioła dużego, średniego i dzięciołka, który jest dosłownie wielkości sikorki. To, co warto powiedzieć o dzięciołach, mają trzy niesamowite przystosowania do takiego żerowania na drewnie. No bo wyobraźmy sobie, że podejdziemy teraz do takiej sosny i zaczniemy w nią stukać głową z dużą siłą i energią. No to po chwili skończy to jakimś urazem, siniakiem, krwiakiem czy innymi urazami. Natomiast dzięcioły mają taki specjalny mechanizm, gdzie język zaczyna się nie w jamie ustnej, tylko w nosie tak naprawdę, blisko nozdrzy, oplata cały mózg i dopiero wychodzi w dziobie. Dzięki temu to tak jakbyśmy założyli kask, czy otulili głowę poduszkami i wtedy uderzali w to drzewo. Mało tego, że dzięcioły biją w drzewa, to jeszcze biją na przykład w betonowe latarnie czy w budynki, żeby ten głos rezonował jeszcze mocniej, żeby wszystkie dzięcioły w okolicy wiedziały, że to są moje drzewa i koniec, ja tutaj rządzę. Poza tym mają ciekawą budowę nóg. Mają dwa palce skierowane do przodu, dwa do tyłu, co daje im większą stabilizację oraz bardzo sztywny ogon. Czasami jak obrączkujemy, to on dosłownie jest jak blaszka, który pomaga im się podpierać, chodząc po drzewach. W dziuplach dzięciołów gniazduje mnóstwo innych ptaków, tych właśnie dziuplaków, stąd dziuple, stąd dziuplaki. Dzięcioł czarny robi potężne dziury, w nich potrafi gniazdować nawet puszczyk, czyli jedna z najpospolitszych sów, które możemy spotkać w Polsce, również tutaj na Mierzei Wiślanej. Mamy szpaki, których no, nie każdy lubi ze względu na to, że są amatorami wisienek i czeresienek, ale trzeba przyznać, że to piękne ptaki, pięknie śpiewające, bardzo kolorowe, tak? Opalizują, tutaj wiadomo, to jest tylko grafika, ale kiedy będą mieli Państwo okazję zobaczyć szpaka z bliska, w zależności od tego, jak pada na niego światło, on pokazuje troszkę inne kolory, przez fiolet, niebieski, zielony, piękne zjawisko. No i do tego śpiewa niesamowicie. Poza tym mamy sikorki, 6 gatunków, które na stałe gniazduje w Polsce. Największa jest bogatka, najmniejsza sosnówka. Jak je obrączkujemy, są na tyle blisko żywicy, że rzeczywiście pachną sosną, czy też innymi drzewkami, które mają żywicę. Mamy modraszkę, która jest słodkim, niebieskim ptaszkiem, ale za chwilkę wrócimy do jej drapieżności. Mamy czubatkę z charakterystycznym czubkiem oraz dwa ptaki, które są ciężkie do rozpoznania, czyli sikorę ubogą i czarnogłówkę. Mamy na to kilka sposobów, jak się nauczyć rozpoznawać. Najlepszy jest głos. Uboga jest generalnie uboga, nie ma za dużo pieniędzy, nie ma dobrych ciuszków, ciepłych ciuszków, dlatego kicha i robi piciu, piciu, piciu. Natomiast czarnogłówka rzęży, robi dze, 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 dze. Po tym możemy rozpoznać, poza tym tutaj jasny panel na skrzydle, troszkę inny kształt tego krawata, tak, na plamy czarnej na gardle. Głowa też jednego ptaka jest matowa, drugiego błyszcząca, ale mówię, no ten głos jest najważniejszy. Natomiast mało kto wie, że te modraszki czy bogatki, takie słodkie ptaszki, które mają przy karmniku, w momencie, kiedy brakuje im białka, potrafią złapać innego ptaka i wydłubać im mózg.
Czyli najlepsze źródło białka. Były nawet takie historie na Węgrzech, w Polsce również, że znajdowały zimowisko nietoperzy i po prostu zeskrobywały je ze ścianki. Także gdyby sikory były wielkości psa, to jadłyby ludzi i byśmy prowadzili nocny tryb życia raczej. Poza tym mamy jeszcze kowalika. To jedyny ptak w Polsce, który chodzi aktywnie głową w dół po pniach drzew. Również stuka w drzewa, ma potężny dziób, który nie służy do robienia dziur, natomiast podwadzania elementów kory i znajdowania w nich różnych owadów. No i pełzacze, takie słodkie leśne dziadki, <clears throat> zielonkawe, kolor kory tak naprawdę z wierzchu, jasny brzuszek i one po prostu chodzą sobie po pniu i również wyciągają owady, ale nie rozkuwają kory tak jak kowalik, ale cienkim pensetowatym dziobem potrafią wyciągać jakieś małe żyjątka z pomiędzy różnych zakrętów tej kory. Zapraszam dalej, idziemy do kolejnej tablicy.